Witam w kolejnym odcinku z kampanii Wings of Liberty w StarCrafcie. Kontynuuję tam, gdzie skończyliśmy. Tak więc yy, przejdźmy może, bo już z racji, że na kantynie nic nie ma, to przejdźmy może od zbrojowni do laboratorium po kolei. Na końcu mostek oczywiście.
Nie sądziłem, że jeszcze zobaczę Meinhof. Ech, harowaliśmy jak woły, żeby wyżyć na tym kamiennym pustkowiu. Kelmoriańczycy zrobili z nas niewolników. Dzień, w którym się zbuntowaliśmy, miarka się przebrała, rozumiesz?
Jasne. Mężczyzna czasem musi się postawić i upomnieć o swoje.
Cholera, po prostu byliśmy głupi. Co z tego, że racja była po naszej stronie. Nie mieliśmy żadnych szans w starciu ze spluwami Gaussa i maszynami kroczącymi. Wielu chłopaków zginęło na marne. Gdybyś się wtedy nie pojawił...
Sami wywalczyliście swoją wolność. Zapłaciliście za nią własną krwią. Matt i ja byliśmy dumni, że mogliśmy wam pomóc.
Hmm. Taki smutny los Suna. Ale dobra. Co możemy tutaj kupić? Hmm. To się przyda. I może medyczkę? Why not? Przyda się. Żeby bez dobudówki ich robić. Dobra, to teraz laboratorium i na końcu mostek.
Komandorze, artefakt został zabezpieczony i umieszczony w laboratorium. Muszę przyznać, że jego analiza podsunęła mi kilka niezwykłych pomysłów.
Hej, powoli, Stetmann. Co masz na myśli, mówiąc projektami? Prowadzisz tu jakieś badania?
No, jeszcze nie, komandorze. Potrzebuję paru dodatkowych okazów, żeby zacząć. Gdy je dostanę, będziemy mogli popracować nad naszym uzbrojeniem i taktyką.
Nie mam nic przeciwko temu. Czego potrzebujesz?
Mnóstwo rzeczy. Szczegóły znajdują się już w naszej bazie danych. Jeśli trafisz na coś podczas misji, zostaniesz automatycznie poinformowany.
Dobrze, już dobrze. Tylko postaraj się przy okazji nie wysadzić statku, dobra?
No. No, w artefakcie chyba tylko.
Mam nadzieję, że to coś jest warte całego wysiłku.
To naprawdę fascynujące, komandorze. Wstępna analiza sugeruje, że jego sygnatura energetyczna ma dziesięć razy większą moc niż inne znane pozostałości po obcych.
Ta, no cóż, nie zaczynaj się czepiać, Stetmann. Przy naszym szczęściu pewnie otworzy czarną dziurę i wchłonie statek.
Rany. Nie wziąłem pod uwagę jego prawdopodobieństwa.
<laughs> Dobra. Tutaj coś było? Nie, tylko dialog. Jak ktoś będzie chciał, to może sobie przeczytać. Konsolka. Coś mamy? No. I to jest zawsze dylemat, czy lepszy pancerz, czy obrażenie. Ale chyba obrażenia pójdą. Mimo że to mało daje, to jednak zawsze to coś. Dobra, na kantynie nic nie było, jak dobrze pamiętam. No to mostek.
Znalazłaś już miejsce dla swoich ludzi?
Tak, bezpańską planetę o nazwie Haven. Znajduje się niedaleko granicy świata Protosów, ale wydaje się dość bezpiecznym miejscem.
Musi wystarczyć. Twoi ludzie przez jakiś czas nie powinni zwracać na siebie uwagi.
Nie martwicie się, że koloniści mogą być zarażeni?
Skąd ci to w ogóle przyszło do głowy? Każdy z nich jest zupełnie zdrowy.
Mam taką nadzieję, Ariel. Protosi się nie cackają, kiedy widzą, że mają do czynienia z infekcją zergów. Może powinnaś zacząć szukać jakiegoś leku przeciwko temu wirusowi. Tak, na wszelki wypadek.
Konwencjonalna wiedza medyczna mówi, że opracowanie leku jest niemożliwe. Wirus mutuje zbyt szybko. Mimo to zajmę się tym.
Zrób co w twojej mocy. O nic więcej cię nie proszę.
Dobra. Zacznijmy od Hanson.
Prowadzę badania nad szczepionką na wirus zergów. Oby moi ludzie nigdy jej nie potrzebowali.
Kerrigan nauczyła się paru nowych sztuczek. Ta epidemia na Meinhof sprawiała wrażenie bardzo złośliwej.
Nie wiem, czy może być coś gorszego. Zatracić własną osobowość, a następnie powoli przemienić się w cholerne monstrum.
Jeśli któryś z ludzi doktor Hanson jest zarażony...
Wiem, wiem. Wkrótce to Protosi zaczną ich szukać. Sporo przeszedłem z Protosami, może uda mi się ich przekonać.
Dobra. O, wszystko było. Dobra, to przechodzimy już do misji. Wtedy też powiem, jak, jak będzie jakiś czas na misji, to powiem też dokładnie, dlaczego nie było tak długo odcinków.
I może zróbmy tą czerwoną skałę.
Słyszałem, że słynny Jim Raynor wrócił do gry, ale ma pusto w kieszeniach.
Na planecie Czerwona Skała znajdują się najwartościowsze złoża minerałów. Ale po inwazji zergów Kel-Moriańczycy spakowali manatki i opuścili to miejsce. Kilku przedsiębiorczych facetów mogłoby tam zbić fortunę. Spotkaj się ze mną na Czerwonej Skale, jeśli interesuje cię mała przygoda.
Czerwona skała. Przeklęte miejsce. Czy wspominałem już, jak nie znoszę wulkanicznych planet?
Dobrze, że ci się udało. Jestem Tosh. Pomożesz mi wydobyć minerały i sprawię, że będzie to warte twojej uwagi.
Gdzie jest haczyk?
Niestety to miejsce jest nieco niestabilne. Niżej położone tereny co kilka minut zalewa lawa. Oczywiście to tam można znaleźć najbogatsze złoża minerałów. Ale to nie powinno stanowić problemu dla takiego twardziela jak ty.
Komandorze, odbieram również biosygnatury zergów na powierzchni. Będziemy musieli wydać część zebranych minerałów na samą obronę. A im więcej wydamy, tym bardziej się to przeciągnie.
Lawa i zergi. Moje dwie ulubione rzeczy. Zróbmy to.
Nie. Nie tylko Jim, ja też tej misji nienawidzę. Ale to w sumie póki wczytuję, powiem, o co chodziło, dlaczego nie ma, nie było tyle czasu odcinków. Mianowicie stwierdziłem, że dobrym pomysłem będzie po prostu nagranie dłuższej serii odcinków z Forców i z racji też, że miałem mało czasu, to było to dosyć dobry pomysł. A teraz jak i tak wyświetleń nie łapią moje odcinki, to stwierdziłem, że wrócę do normalnej kolejności, czyli będzie raczej tak mniej więcej na przemian StarCraft, Forzy. I żeby nie było, nikt, nikt się nie martwi, nigdy nie pożyczę żadnej serii. Wszystko będzie nagrywane do końca, tak długo jak jest fabularne. Dobra. Albo nie dorabiam robotników.
Do
Ułożyć komuś? Załatwione.
Zobaczymy co.
Jasne? Nie mogę się doczekać. Potwierdzam. Tempo, tempo, tempo! Rewelacja.
Uwaga! Lawa zaraz się wyleje. Natychmiast ewakuować się na wyższy teren.
Lawa się podnosi. Natychmiast zabierz te E R K na wzniesienie.
No i czekamy.
Rozbudowa ukończona.
Lepiej, żebym tego nie...
Zrobię tak dwie medyczki jeszcze. Na zapas.
Kupa roboty, co?
Do bronienia bazy.
Ha? Zrobi się. Złe wieści?
Można już iść.
Czysto. Można kontynuować operacje wydobywcze.
Ten licznik pokazuje przewidywany czas pozostały do pojawienia się lawy. Przenieś wszystkie jednostki i budynki na wyższy teren, kiedy ma to nastąpić.
Dobra, dwa mariny jeszcze się przydadzą. Jako obrona. Teraz tylko czekać. Zostało.
Gotowy do akcji.
Mam paru kumpli, którzy ci pomogą. To żniwiarze.
Żniwiarze, mówisz? Cholera, kowboju, musimy wyszkolić więcej tych gości. To niezłe zakapiory.
No nareszcie. O nie, to było taki laboratorium technologiczne potrzebne.
Lękaj się żniwiarza.
Kurde.
Co się dzieje?
Już dawno człowiek nie grał i nie pamięta.
Śmierć z wysoka. Tak, w rzeczy samej. Nic, czemu nie dałbym rady.
A tutaj chyba nic nie było.
W porządku. Ha, to już wszystko?
Komandorze, na skanerze widać duży obiekt biologiczny, niedaleko pańskiej pozycji. To chyba brutalisk. Jeśli udałoby się go zabić, to moje, to znaczy nasze badania by na tym skorzystały.
Dobra, ale na razie pójdźmy naokoło.
Jak najbardziej. Zgoda. O tak, dzieciko. Z...
W okolicy przepadło kilku moich chłopaków. Zechcesz sprawdzić, czy wciąż żyją?
Załatwione.
O, to jest jeszcze ważne.
Może być. Nic, czemu nie dałbym rady.
To niech lecą.
Co? Chcesz czegoś?
Przy okazji ich podleczę.
W porządku. Tak, w rzeczy samej. Załatwione.
Dobra i... Centrum technologiczne.
Lękaj się żniwiarza. W porządku. Tak, w rzeczy...
Toż wysłał cię na pomoc? W samą porę. Wypełnijmy ten kontrakt i zabierajmy tyłki z tej planety.
Śmierci z wysoka. Będzie niezła zabawa. Jak najbardziej. Słucham uważnie.
Jezu.
Zgoda.
Rozbudowa ukończona.
O tak, dzieciko. Zróbmy to.
Dobra, wracamy się.
Idę, idę.
Jeszcze półtorej minuty.
Zgoda.
Czyli na razie nie zostanę sobie, zawyląduję tym chwilowo.
A!
Dobra. Dobra, niech tak tutaj jest.
Masz coś, co mógłbym zabić? Może być. Ruszam.
Dobra, upewnię się, że Brutalisk
Załatwione. Idę, idę.
nie ma już żadnej ochrony.
Może być. Załatwione. W porządku. Ruszam.
Tak, chyba to już jest czysto.
To już wszystko? Zróbmy to.
Dobra, nie...
Nic, czemu nie dałbym rady.
Dobra, spróbujmy coś tutaj ściąć na szybko.
Jak najbardziej. Śmierci z wysoka. Tak, w rzeczy samej. Co? Chcesz czegoś? Ha, to już wszystko? W porządku. O tak, dzieciko. Tak, w rzeczy samej.
Dobra, niech minuta została, to niech wracają.
Nic, czemu nie dałbym rady.
Ja sobie wezmę jednego żniwiarza.
Lękaj się żniwiarza.
Niech tutaj stoi chwilę.
Zgoda. Jak najbardziej. Co to jest warte?
Niech się trochę żniwiarzy dorobi.
Słucham uważnie. Idę.
Rośnie aktywność sejsmiczna. Zalecana jest ostrożność.
Być. Załatwione. Ruszam.
Dobra, powinno wystarczyć.
To już wszystko? O tak, dzieciko.
Uwaga! Lawa zaraz się wyleje. Natychmiast ewakuować się na wyższy teren.
W porządku. Może być. Tak, w rzeczy samej. Ha, to już wszystko?
Cholera.
Nic, czemu nie dałbym rady.
Utrata tych E R K to spory cios.
Cholera, zapomniałem.
Wezwę posiłki.
Się skupiłem na brutalisku.
O tak, dzieciko.
Śmierć.
Czysto. Można kontynuować operacje wydobywcze.
O, aha.
Dobra, niech kopią.
W szeregu, chłopaki.
Co? Chcesz czegoś?
Smutno, że się tak na odcinku
Co to jest warte? Idę, idę.
wywaliłem. Ale chciałem już to mieć z głowy i nie wyszło.
Pole minerałów wyczerpane.
Przybył ponury żniwiarz. Zgoda. Jak najbardziej. Ruszam. Załatwione. W porządku. Może być. Mamy przerąbane. O tak, dziecinko. Nic, czemu nie dałbym rady. Tak, w rzeczy samej.
Pole minerałów wyczerpane.
Przybył ponury żniwiarz. Zróbmy to. Jak najbardziej. Ruszam. W porządku. To już wszystko? Może być. Załatwione.
Proszę, co tutaj muszę.
Zgoda. Idę, idę.
Chyba było, było.
Tak, w rzeczy samej. Może być. Zgoda. O tak, dziecinko. W porządku.
Dobra, jeszcze na cztery tysiące.
Idę, idę. Zróbmy to. Ruszam. Jak najbardziej. O tak, dziecinko. Nic, czemu nie dałbym rady. Przybył ponury żniwiarz.
W ramach przypomnienia, komandorze. Im więcej minerałów wydamy na wojsko, tym dłużej potrwa osiągnięcie celu. Niech pan dobrze nimi gospodaruje.
Skoro ty jesteś ze mną, ja jestem z tobą. Masz tu współrzędne najbliższych złóż minerałów. Twoi ludzie szybko pracują. Mamy już połowę potrzebnych minerałów.
Może być. Zgoda. Ruszam. O tak, dziecinko. Załatwione. Zróbmy to. Jak najbardziej. Tak, w rzeczy samej. To już wszystko?
No, przy sześciu tysiącach to chwilę zacząłem, czy sobie pod
Nic, czemu nie dałbym rady. W porządku. Nic, czemu nie dałbym rady.
Pole minerałów wyczerpane.
Może być. Ruszam. Idę, idę. Zgoda. O tak, dziecinko. Załatwione. To już wszystko?
Jak najbardziej. Tak, w rzeczy samej. Zróbmy to. W porządku. Nic, czemu nie dałbym rady.
Pole minerałów wyczerpane.
Dobra, jeszcze trzeba się wycofywać.
Ruszam.
Pole minerałów wyczerpane.
A w ogóle tutaj nie wyładowałem. A w sumie niech jeszcze minutę pokopią.
Pole minerałów wyczerpane.
Masz coś, co mógłby...
Pole minerałów wyczerpane.
Nie, nie wyszło. Dobra, wy szybko lećcie.
Co? Chcesz czegoś?
Gotowy do akcji.
Kupa roboty, co? Złe wieści? Zrobi się. No. He?
A ty zostaniesz, wy się cofacie.
Śmierć z wysok. Co to jest warte? Tak, w rzeczy samej. Lękaj się żniwiarza.
Rośnie aktywność sejsmiczna. Zalecana jest ostrożność.
Dobra.
Da. To już wszystko? O tak, dzieciko. Nic, czemu nie dałbym rady. Jak najbardziej.
Uwaga! Lawa zaraz się wyleje. Natychmiast ewakuować się na wyższy teren.
To już wszystko? Tak, w rzeczy samej. Zgoda. Zróbmy to. Ruszam.
Nie, dobra, normalnie go zabiję. Nie chcę już próbować go lawą zabić. Już za dużo czasu zmarnuję.
Czysto. Można kontynuować operacje wydobywcze.
Jakby tylko w ten sposób to próbował rozegrać.
Załatwione. O tak, dzieciko. Idę, idę. W porządku. Nic, czemu nie dałbym rady.
Wyszedłem już po prostu w prawie, żeby go tak zabić.
Jak najbardziej. Zróbmy to.
Ja pierdolę.
W porządku. Tak, w rzeczy samej. To już wszystko? Idę, idę. Może być.
Tak mało H P mu zostało.
Załatwione.
Trudno.
Co się dzieje?
Przybył ponury żniwiarz.
Śmierć z wysoka. Zgoda.
Pole minerałów wyczerpane.
O tak, dzieciko. Ruszam. Nic, czemu nie dałbym rady. Jak najbardziej. Tak, w rzeczy samej. Ruszam. Zróbmy to. Mamy przerąbane. Może być.
Baza jest atakowana.
Przybył. Mamy przerąbane.
A! Wystraszyłeś mnie! Aha. Kupa roboty, co? He?
Tak wyślę tutaj uzbieranie.
No.
Lękaj się żniwiarza. Ruszam. Jak najbardziej. Nic, czemu nie dałbym rady. Idę, idę. Zgoda. W porządku. Załatwione. Przybył ponury żniwiarz. To już wszystko? Tak, w rzeczy samej. O tak, dzieciko. Ruszam. Nic, czemu nie dałbym rady. Zróbmy to. Jak najbardziej. Może być.
Prawie gotowe, panie Raynor. Jeszcze tylko trochę minerałów.
Zgoda. Załatwione. Zgoda.
Tutaj nic nie było.
W porządku. Cała masa bólu.
Może być.
Idę, idę. Tak, w rzeczy samej.
Tylko tutaj było dużo.
Ruszam. Co to jest warte? Przybył ponury żniwiarz. Śmierć z wysoka. To już wszystko? O tak, dzieciko. Nic, czemu nie dałbym rady. Mamy przerąbane. Zróbmy to. Jak najbardziej. O tak, dzieciko. W porządku. Zaczęło się. Idę, idę. Ruszam.
Zrobione.
Dobra robota, chłopaki.
Nie było co przeciągać, żeby go tylko level zabić.
Mamy już to, po co tu przybyliśmy. Teraz zabierajmy się z tej dziury.
Już koniec? Jesteś naprawdę tak dobry, jak powiadają, panie Raynor. Myślę, że ty i ja będziemy jeszcze rozmawiać o kolejnych interesach.
Dobra. No właśnie chciałem to zrobić. Achievement, ale trudno. Dajemy dalej.
Dobra robota, komandorze. Zapłata za czerwoną skałę pozwoliła nam stanąć na nogach.
Dlaczego ten cały tosz jest na pokładzie?
Chciał porozmawiać z panem osobiście, komandorze. Chodzi o wspólne prowadzenie jakichś interesów.
Próbowałeś się czegoś o nim dowiedzieć?
Oczywiście. Nie jest piratem. To ponoć były duch. Przed swoim zniknięciem był jednym z najlepszych zabójców Dominium. Teraz Mengsk nienawidzi go prawie równie mocno co ciebie.
Hmm, już go lubię. Ale lepiej miejmy na niego oko.
Tak jest.
No. To by było chyba na tyle. Kolejne już dialogi, wszystko będzie w kolejnym odcinku. Tak jak mówiłem, seria będzie kontynuowana do samego końca, tak samo będzie z kampanią Fortsów. Może pojawić się jeszcze jedna seria, ale nie jestem tego pewien, jak będę miał więcej czasu, to może. Eee, ale nie będę się starał więcej niż trzech takich y, serii z kampaniami prowadzić na kanale. O trzy to jest jak dla mnie wystarczająco, tak więc no. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.